Witam Państwa bardzo serdecznie w tym odcinku. Na początku zostawcie łapkę w górę, i... a dzisiaj będzie taki odcinek na luźno. W tym odcinku chciałem wam powiedzieć, zadawajcie pytania do Q and A. Tak zrobię. I piszcie tam w komentarzach, jakie odcinki chcecie widywać na moim kanale YouTube. Tak zrobię też. Jutro na moim kanale YouTube znajdzie się ch- moja Hot szesnaście Challenge. Miała ona już być dawno zrobiona, ale trochę będzie spóźniona. Będzie jutro na moim kanale. Jeszcze do końca nie wiem, o której godzinie. Ale zrobię. Kolejną rzecz, którą chciałem wam powiedzieć, że na sto subskrypcji będziemy otwierać szampana i będziemy świętować. A na tysiąc subskrypcji golę się na łyso. Golę swój łeb na łyso. Będę na Pazdana się golę. Jak chcecie zobaczyć, jak będę wyglądać na łyso, to wbijajcie tysiąc subskrypcji na tym kanale YouTube, mordeczki. I będę łysy, jak Pazdan. A na sto tysięcy subskrypcji yy, będę skakać z banci. Za sto tysięcy subskrypcji. Jeśli chcesz, mordeczko, żebym to zrobił, to wbij te subskrypcje. Ja pomyślę strasznie, ale zrobię to dla was, kochani. Mam jeszcze w planach nagrać odcinek, jak nocuję w namiocie, jak pojedziemy na ryby, to gdzieś będzie, nie wiem kiedy, e, może wiosna albo lato, jak będzie cieplej trochę, pojedziemy na ryby. I może zrobić takie zawody, jak łowimy ryby. I w namiocie będziemy nocować też, zrobię taki odcinek. Mam w planach jeszcze odcinek zrobić.
I dawajcie lajki i subskrypcje, kochani. Pozdrawiam was bardzo serdecznie i cześć, kochani.